W ubiegłym tygodniu pan marszałek wielce oburzał się przeciwko alkotubkom, więc może czas pójść za ciosem i zrobić porządek z e-papierosami. Panie marszałku, produkowane one są w Chinach, sprzedawane przez firmy powiązane z Rosją. Panie premierze, skoro potrafił pan polecić Czesławowi załatwienie sprawy alkotubek w ciągu jednego dnia, to może uporządkuje pan również ten temat kolorowych, smacznych e-papierosów dla dzieci i młodzieży. Minęło już pół roku, kiedy miała to zrobić pani czarodziejka Leszczyna. Czyżby się pan bał jej różdżki? Składam wniosek formalny o przerwę dla pana marszałka, aby wspólnie z panem premierem mogli udać się łaskawie na ulicę Wiejską i zobaczyć, jak są promowane zaraz obok kas, przy cukierkach, właśnie takie gadżeciki dla dzieci. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Ja nie mam co prawda pewności, kto się miał obawiać różdżki pani minister, czy pan premier, czy ja. Natomiast w swoim imieniu odpowiem, że w sprawie tych wajpów i tych papierosów ma pan we mnie stuprocentowego sojusznika i każdy, kto będzie chciał z tym zrobić porządek. Podobnie możemy porozmawiać o reklamie piwa i o wielu jeszcze innych rzeczach, które dzisiaj na zdrowie młodych ludzi wpływają. Więc współpracujmy tam, gdzie możemy, bo to są ważne dla nas sprawy. O możliwość zabrania głosu poprosiła, jak rozumiem, w tej sprawie pani minister zdrowia Izabela Leszczyna. Proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie. Na najbliższym posiedzeniu Rady Ministrów będzie przyjęty projekt, a w zasadzie dwa projekty, które pan poseł Sachajko, gdyby był uważnym parlamentarzystą, mógł poznać, ponieważ od kilku miesięcy są w konsultacjach społecznych. Otóż będę zwracała się do pana marszałka, ale rozumiem zdanie, które pan marszałek przed chwilą wypowiedział, że jest na tak, to znaczy przeciwko elektronicznym papierosom, przede wszystkim tym kolorowym, które pan poseł był łaskaw pokazać dla dzieci i młodzieży, więc będę liczyła, panie marszałku, i gorąco prosiła o szybką ścieżkę, tak żebyśmy mogli naprawdę w trybie jak najszybszym przyjąć ustawę, która zakazuje sprzedaży elektronicznych papierosów jednorazowych i wielorazowych bez nikotyny dla dzieci i młodzieży poniżej 18 roku życia. Jednocześnie zakazuje sprzedaży takich wyrobów w automatach, które dziwnym zbiegiem okoliczności znalazły się oczywiście w pobliżu szkół. Ponadto zakazuje sprzedaży takich produktów przez internet. I to jest jedna ustawa, mam nadzieję, że cała Wysoka Izba zagłosuje za. Jednocześnie mamy procedowaną drugą ustawę, która jest wdrożeniem dyrektywy unijnej. I ta ustawa zakaże aromatów charakterystycznych, czyli dodawania do nowatorskich wyrobów tytoniowych tych różnych zapachów, aromatów, bananów, poziomek, czegokolwiek, które udają, że to nie śmierdzi. Śmierdzi. I dlatego wprowadzamy także tę dyrektywę, której nie wprowadzili nasi poprzednicy. Jednocześnie w Ministerstwie Zdrowia rozpoczynamy pracę nad kolejną ustawą, która będzie wprowadzała zakaz aromatów dla tych wszystkich płynów, likwidów, czyli tych elektronicznych papierosów z nikotyną dedykowanych do dorosłych, które mają te wszystkie aromaty charakterystyczne. Także panie pośle Sachajko, spokojnie będzie pan mógł zagłosować za już niebawem.
No to super, to zdaje się, że mamy koalicję w tej ważnej sprawie, nieoczywistą, ale bardzo potrzebną. Ja oczywiście będę procedował ten projekt jak najszybciej, jak tylko się pojawi. Jutro też widzę się z prezesem UOKiK-u, z którym też będę tę sprawę poruszał, bo tu nie ma na co czekać.